Kochani, górska przyroda budzi się do życia. Jest piękna wiosna, a przed nami święta wielkanocne. Szkoda, że nie możemy ich spędzić z wami, ale chcemy być blisko was, nawet jak jesteście daleko. Bądźmy bohaterami i walczmy o życie oraz zdrowie, pozostając w domu. Na podróże przyjdzie czas, Czarny Potok poczeka, a tym razem sprawdźmy, co się dzieje u naszych pracowników. Wesołych świąt! Do zobaczenia w Krynicy Zdroju.